Jak dobrze wiecie, no to nadszedł ten moment królewskiej biedy. No jest bieda, niestety, ale M9 Emeralda nie udało się zrobić. No ale dzisiaj podejmę się kolejnej próby, ponieważ coś tam mam. No mam siódemeczkę, mam jeszcze jakieś skiny, bo sobie jakieś skrzynie otwierałem, tu coś wziąłem za punkty. No i zaczynamy takim underdogiem na 4 osoby. I powiem wam tyle. Może będzie powtórka, ponieważ już raz takiego underdoga zrobiłem. Właściwie nie underdoga, to był shirt, ale wypadły dwie Dragon Lorki. W tym przypadku jakby wypadły dwie Dragon Lorki tutaj na środek, to podzielę się przykładowo z botem MI. No ale zobaczymy, czy wypadnie chociaż jedna dla Dragon Lorka i będzie się czym podzielić. No niestety, ale nie wypada tutaj Dragon Lorka. No i myślę, że spróbujemy jeszcze raz, tyle że na trzy osoby zrobić taką batelkę. Dam jeszcze jedną szansę skrzyneczce 3% Dragon Lore. Szczerze mówiąc, liczę na nią i mam co do niej to wielkie oczekiwania. Mamy Well Worn, mamy Well Worn, mamy Sport Glovesy Vice, mamy Karambita Autotronika. Jest całkiem nieźle. Jest całkiem nieźle i ja sobie to na razie blokuję. Sprzedaję resztę rzeczy, które mam. Mam Karambita, mam Vice'y, mam Gut Knife'a. Jest dalej M9 Gamma Doppler na stanie. No i powiem tyle, żeby taką M9 zrobić, to trzeba podejmować naprawdę odważne decyzje i myślę, że spróbuję jeszcze raz kliknąć skrzynię 3% Dragon Lore. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić te najlepsze przedmioty. No w przypadku procentówek to w ogóle jeszcze trudniej trafić te najlepsze przedmioty. No i niestety, ale Dragon Lorki nie uda mi się trafić. Robimy jeszcze jednego underdoga na 3 osoby. Tyle, że dam sobie tutaj Recoil Case'a, dam Steampunka, dam Dreams and Nightmare'a. Myślę, że dam jeszcze Riptide'ika, ale damy sobie też coś mocniejszego i niech to będzie Radiation. No i myślę, że możemy... Czy mogę dać to? Niestety nie, ale mogę dać skrzynię 1% Underdog na 3 osoby. Zobaczmy, co z tego Underdoga na 6 skrzyneczek wyniknie. Michael i Body Samu. No i jestem ciekaw. Jestem ciekaw, czy wypadną tutaj jakiekolwiek złote itemki. No na szczęście przeleciałem Iglowsy i jednak trafiam shotguna fabrycznie nowego. Jest Falchion Knife Lore. Well worn, więc nie najgorzej. Zobaczmy Dreams and Nightmare'a. Mamy dwa shotguny i mamy MP9. Przydałaby się kosa na środek. Ale nie ma kosy. No i powiem wam tak, w Radiationie nadzieja, bo wątpię, że skrzynia 1% coś da.
No niestety, nadzieja umiera ostatnia i mam najwięcej, a skrzynia 1% nie daje nic, no i niestety, ale wleciał tutaj standardzik. No jakbym dał standardowy tryb, to bym zgarnął dwa Falchiony, ale nie ma nic, dlatego mam jeszcze dwie stówy. Spróbujmy kliknąć 4% Crimson Weba, kliknę jeszcze 2% Crimson Weba. No, ze skrzyni 4% nic nie wypadło, kałaszek był obok, ale zobaczmy skrzynię 2% Crimson. Też nic nie ma, jest naklejka. No i myślę, że tak, te Wajsy, Wajsów nie potrzebuję, Wajsy mam w ekwipunku. Karambita na razie zostawię, ale mamy dwie dyszki i zrobię jeszcze jednego underdoga i zrobimy coś takiego, 2,3% Dragon Lore, zobaczmy, dwie skrzynie. Zrobię jeszcze takiego underdoga, liczę na WP Well Worn albo Minimal Wear, ewentualnie fabrycznie nową, wtedy dałoby radę zrobić M9 Emerald. No ale ze skrzyni 2% nie ma nic i zobaczmy, jak skrzynia 3%. Też nic, no pamiętajcie, procentówy to są perfidne skrzynie, odpuszczamy. Kliknę sobie Golden Volta, eventowa najdroższa skrzynia. SSG Blood in the Water i otworzyłem to na Jesterze, a dostaję skaucika bardzo, ale to bardzo słabego. Otwórzmy jeszcze może Night Opsa, też na Jesterze. Jest USP Printstream i to jest piąty najlepszy przedmiot z tej skrzyni, więc chyba nie będzie takiej tragedii. No nie ma. Zobaczmy jeszcze jedną. No jest USP Monster Mashup, lepsze to niż to MP5 i tego USP-ka na razie zostawię. Otwórzmy jeszcze Masterminda. Oj, jest drugi najlepszy przedmiot z tej skrzyni. Jest to szkieleton Night Stripe, a jeszcze jedna? No mamy UMPK Blaze, jakby to był Deagle Blaze, byłoby o wiele lepiej, ale no UMP też nie jest taki tragiczny. Wiecie, co zrobimy? A załadujmy szerdzika. Załadujmy szerdzika i damy tak, dwa razy Recoil Case'a, damy Steampunka, damy Dreams and Nightmare'a dwa razy, damy sobie Riptide'ika dwa razy, damy 4% Slotera i damy 3% Dragon Lore. Robię taką battle, ale na 4 osoby, nie na 3, ani nie na 2. No i zobaczymy, ponieważ na 4 osoby, no wydaje mi się, że powinno tutaj sporo złotych itemów wylecieć, a przynajmniej mam taką nadzieję. Zobaczmy, jak pierwszy recoil. Oj, pierwszy recoil niestety, ale bez żadnego złotego itemu. No może drugi coś przyniesie. Oj, też niestety nic. No i dobra, Steampunk, ważna skrzynia. Jak wypadnie Emeczka Night, no to nie będzie takiej tragedii. Ja pierdolę, Emeczka Night przeleciała. Najlepszy drop to glovesy. No powiem wam, że jakby tutaj wypadł motylek Emerald, kurde, to nawet fajny podział by był.
Ale nie zapowiada się w ogóle, żeby jakakolwiek chyba kosa wleciała. Ostatnie dwie szanse w Riptide. No wszystko obok. Wszystko obok, no przelatują niestety, ale te złote itemy i nie ma żadnego. No dobra, pamiętajcie, tak jak wspominałem, nie zawsze da radę trafić. Nawet w przypadku Sherda na 4 osoby dobrych przedmiotów ostatnia skrzynia. Nie ma nic. No nie no, podział za piątkę, a szczerze mamy tutaj Maka 10 i Glocka. No nie no, tragedia. Mam 13. Jest USP. Przypominam, że jeszcze trwa rozdanie dwóch skinków. Dla tych, którzy grają na moim kodzie, no to mają szansę zgarnąć Gut Knife'a za 8 ziko i Falcona Knife'a Gamma Dopplera za 5 dych. Jednak jest to dla chętnych. Jest to dla chętnych, którzy akurat chcieli zrobić nowe skiny. Ja Was nie zachęcam do wpłaty, ponieważ nic nie traficie. Dodatkowo strona jest tylko dla osób pełnoletnich. Musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać. A te przedmioty wygrywasz jako prezent. Otrzymujesz je jako prezent, nie jest to losowanie, otrzymujesz je jako prezent z wpłatą i to jest dla tych, którzy grają na moim kodzie. Te giveaway, jak widzicie, się zakończyły, możecie zobaczyć, kto zgarnął. Żeby zagrać na moim kodzie, klikacie zielony plus, wpisujecie kodzik vaxes, otrzymujecie darmowe 2 zł i plus 10% do wpłaty. A ja myślę, że kliknijmy na farta 3 razy medium case'a na Jesterze. I nie ma takiej tragedii, chociaż chyba Orion byłby lepszy, jednak Asimov Minimal Wear, a WP Well Worn, jeszcze 3 medium case. No jest AWP Neonoir, jest nowa hiperbestia. No to jest coś tam nawet warte, więc też tragedii nie ma. I zobaczmy ostateczne 3 skrzynie. Tutaj dwa kałachy, tutaj Orion, ale dostaje petkę, rewolwera i shotguna. Zobaczmy jeszcze, wiecie co? Indirecta. 3, nie ma digla. 3, nie ma digla. Jest P90 i P2000. To jest dobry drobiak na skrzynię za dwie dychy. Znowu P90. No i mamy Digla Ocean Drive. Jednak to nie jest w najlepszym stanie. Najlepszy jest Minimal Wear. No i ta skrzynia za dwie dychy jest całkiem niezła. Myślę, że zrobimy sobie, wiecie co, Underdoga. Underdoga i tak, na sam początek jeden medium case. Damy dwa indirecty. Na sam początek dam tanie skrzynie, żeby zobaczyć, czy z tych tanich skrzyneczek uda mi się coś zgarnąć. Damy jeszcze Recoil Case'a, Fracture Case'a, Dreams and Nightmare'a i Riptide'a, bo wcześniej z nich zupełnie nic nie wypadło. Dam jeszcze Water Case'a, dam Ratlesa, bo dawno nie dawałem. Dam dwie skrzynie 5%, damy jedną 4%, jedna 4%, jedna 3%. No i czymś przydałoby się dowalić do pieca, niech to będzie Golden Vault. Robię battle za 8 kloców i to może być powrotniak. To może być powrotniaczek i na tej battle, jeśli dobrze wleci, no to mogę zrobić połowę. Połowę do M9 Emerald. No ale zobaczmy, jak wypadnie. Pierwsza skrzynia, no niestety medium case'ik za 8 dyszek daje mi kałacha Asimowa Minimal Wear, jednak my gramy underdoga, ale jest digielek, skrzynia za dwie dyszki dała digla Minimal Wear. Drugi indirect SSG. SSG też nie jest najgorsze.
Nie ma Gut Knife'a Slotera. No średnio, może tutaj Marble Fade Gut Knife? Nie ma, jest Glock Vogue, jest UMP i jest P2000. Może Plakesik da już Bowika na środek? Daje mi Bowika i te tanie skrzynie, no jak sami widzicie, potrafią. Potrafią jebnąć jednak, no liczymy teraz na te dwie skrzynie, żeby tutaj coś wypluły, no bo mam niestety najwięcej, a jest to underdog, a kosy jak nie wypadają, tak nie chcą wypaść, no. Dwa shotguny i PP Bison. Zobaczmy Riptide'a. Nie ma nic, jest Digielek Ocean Drive, no i dobra, teraz Water Case'ik, M9 na środek. I Poseidon na prawo, okej. Taki scenariusz mi się podoba, Ratlesik dojeb motylkiem. Na zawołanie, proszę Państwa, mamy motyla na zawołanie, żeby dwie ostatnie skrzynie mnie nie zawiodły, ale w sumie jeszcze 4% sloter, no nie no, jak trafię M9 sloter, no to niestety, ale Emily będzie miała mniej i ona będzie mogła zgarnąć wszystko. Zobaczmy, trzy ostateczne. Jest M9 sloter dla Emily. Nie ma Dragon Lorki, jakby Dragon Lorka wpadła, to jesteśmy w domu, ale zobaczmy, ostateczna skrzynia. O kurde, nic nie dała, ale mamy. Mamy tego underdoga. Królewski underek powrotniak. No i za te skinki, powiedzmy najdroższe, na razie fabrycznie nowy w StatTraku Fire Serpent. No troszeczkę jeszcze brakuje. A czekajcie, ile my tu mamy? Mamy trzy dyszki. I jeszcze jest karambit. Dobra, blokujemy te skinki. Najdroższe skiny blokuję, no bo jeszcze niestety, ale trochę nam brakuje do M9 Emerald, a nawet nie trochę. No powiem Wam, że ta ostatnia prosta może być najgorsza, ale zostawię USPK, zostawię Digielka, resztę sprzedaję, mamy ósemeczkę. No i ja Wam powiem tak, dzisiaj mogę Wam rozdać troszeczkę droższego skinka niż ostatnio. Niech to będzie Deagle Ocean Drive Minimal Wear 240 ziko dzisiaj do zgarnięcia. Dzisiaj do zgarnięcia 240 ziko, ale żeby wygrać tego Digla, musisz zostawić łapeczkę w górę, dzisiaj dwie łapeczki, to będzie 73 grosze. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam, nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie. I dzisiaj update'ujemy wasz ekwipunek, piszesz, jaki jest twój najdroższy przedmiot w ekwipunku. No i tyle, mój najdroższy przedmiot w ekwipunku to Karambit Fade, później motylek Butterfly Knife, Doppler Face, jeden albo dwa różowy. No i na trzecim miejscu Sport Glovesy Vice'y, bo się pozbyłem sporo przedmiotów na rzecz zrobienia M9 i Emerald i na rzecz zrobienia batelek. I myślę, że dzisiaj możemy skończyć z takim ekwipunkiem. Dzisiaj kończymy z tym, w przyszłym odcinku zobaczymy, czy uda się zrobić z tego M9 Emerald, ale to by było na tyle. Na razie.